Witam tuż po meczu Jagiellonii z Baćką Topolą. No i był to dość dobry mecz Jagiellonii, chociaż ten początek tak naprawdę mógł być lepszy. Jagiellonia na razie gra w barażach o kolejną rundę Ligi Konferencji Europy i trzeba powiedzieć wprost, że są na najlepszej drodze, żeby tam awansować. Ale to na razie tyle tytułem wstępu. Zapraszam na odcinek. Pamiętajcie o łapce w górze, subie, komentarzu. Tak naprawdę pierwsza połowa była trochę dziwna, bo to można powiedzieć, Jagiellonia wyszła na mecz może trochę przestraszona, może taka rozkojarzona. No nie była to ta Jagiellonia, którą znamy z boisk Ekstraklasy na pewno. Była to Jagiellonia, która była dość elektryczna, było dużo niedokładności, takich podań, które nie do końca trafiały tam, gdzie miały trafić, ale mimo wszystko to tworzyła akcję. To było najważniejsze. Jagiellonia od początku meczu tworzyła te akcje, co było taką cechą znamienną pierwszej połowy i ogólnie w sumie całego meczu. Jagiellonia bardzo często była łapana na spalonym. No tutaj trzeba Baćce Topoli oddać, że formacja defensywy bardzo dobrze się ustawiała i łapała Białostoczan na spalonego. No tutaj zaczęło się od tego, że już w 6 minucie Jagiellonia miała dobrą akcję i właśnie na spalony był Pululu. No trafił mimo wszystko w słupek, więc to i tak by się nie liczyło. Jednak no, dobitka też poszła obok bramki, więc tutaj no może dobrze, że ta akcja się nie liczyła w meczu i była na spalonym, bo byłaby no troszeczkę no takim memem tego spotkania. Na szczęście tutaj udało się stworzyć trzy inne akcje. Tutaj 2 minuty później Baćka miała już dobrą sytuację do wyjścia na prowadzenie. Szybko odpowiedzieli na atak ze spalonego Jagiellonii. No tutaj też Jagiellonia miała problemy z tym, że Baćka dobre miała wejścia z drugiej linii. W Baćce Topoli tam nie pamiętam tych zawodników, ale dobrze wchodzili z drugiej linii. No i ten Stanić im bardzo, bardzo mocno uciekał, także tutaj mieli też problemy. Tam Wojtusiak bronił takie no, dość dobre strzały, więc no, od początku mieli białostoczanie problemy z tą grą w defensywie. No, gubili się strasznie. Tam mogło być wyżej, mogli stracić więcej goli, bo jednak Baćka Topola naprawdę wyszła na to spotkanie bez jakichś kompleksów, nie bała się gry, nie bała się Jagiellonii. Chciała grać od początku swoją piłkę, co też Jagiellonię może zaskoczyło i to jest to dobre określenie, jaka była Jagiellonia w tym meczu, ale no nie byli sobą na pewno. No tutaj kapitalne uderzenie ze skraju pola karnego, z lewego narożnika, otoczonym dwoma obrońcami piłkarz Baćki Topoli zdobył gola na 1-0. Kapitalne uderzenie po okienku, no tutaj tak naprawdę Abramowicz nie mógł za dużo powiedzieć, bo to był strzał, który wchodzi raz na 100. No w tym meczu akurat wszedł. Największym pozytywem tej pierwszej połowy jest to, że Jagiellonia odpowiedziała na ten atak, bo tak naprawdę po 3 minutach bramka padła w 27, a Jagiellonia wyrównała w 30 minucie. No tutaj błąd defensywy wykorzystał Jesus Imaz, wyszedł sam na sam z bramkarzem rywali i zdobył tego gola, więc to tutaj no nie tyle, no dobre ustawienie i kurs Imaza to jedno, jednak też trzeba oddać, że no, zawodnicy rywali troszeczkę Jagiellonii pomogli przy tym golu. Przed przerwą jeszcze Jagiellonia mogła naprawdę pięknego gola po cudownej akcji, to było kilka koronkowa akcja tak naprawdę, ta przysłowiowa. Kilka naprawdę ciekawych podań w polu karnym. Imaz chciał chyba odgrywać do Pululu, jednak podał za słabo, piłkę przejął bramkarz, ale sama akcja w sobie naprawdę warta uwagi, bo ładnie zagrali, po prostu ładnie zagrali. Można powiedzieć, że było tam klasycznie o jedno podanie za dużo, bo w takich przypadkach zazwyczaj się tak mówi, no ale tak, no tutaj akcja, gdyby padł z tego gol, ozdoba meczu. I też Jagiellonia do momentu zdobycia gola i po zdobyciu gola, no to były tak naprawdę dwie zupełnie inne Jagiellonie, bo po zdobyciu gola Jaga już była pewniejsza, częściej była przy piłce, kontrolowała tę grę, a to Backa Topola musiała się dostosować do naszego poziomu gry i też no nie wyszło im to najlepiej, bo już nawet całą drugą połowę podsumowując, no to Jagiellonia naprawdę grała bardziej, bardziej ofensywnie, była bardziej aktywna, jednak brakowało nie tyle skuteczności, co siły strzałów, bo te strzały były albo za lekkie, albo niecelne. Wystarczyłoby, żeby Jagiellonia wykorzystała te za lekkie strzały i ten wynik byłby już no, spokojniejszy, gdzieś mniej więcej w okolicach 55 minuty. A tak to dopiero w samej końcówce drugiej połowy no, najlepsi gracze Jagiellonii przypomnieli o sobie i pokazali, że jednak potrafią strzelać. Wynik strzelanie w końcówce rozpoczął Pululu. W 81 minucie przejął piłkę przed polem karnym i stwierdził, że sam tę akcję wykończy. Uderzył i padła bramka. Mieliśmy 2-1 dla Jagiellonii. I w 88 minucie, no tutaj błąd. Błąd. Po prostu to był tragiczny błąd. Ta piłka tak po prostu, chcieli ją wycofać do bramki, chciał to zrobić dokładnie Radin. Ta piłka niestety no, skozłowała, przejął ją Imaz, doskoczył do niej, uderzył, padła bramka. Tam jeszcze była weryfikacja, czy był na spalonym, czy nie. Jednak nie był na spalonym i na szczęście dla Jagiellonii to Jaga wygrała 3-1 całe spotkanie, co też to dużo daje dobrych pozytywów przed rewanżem, bo rewanż chyba 20 lutego na stadionie w Białymstoku, a Jagiellonia wraca z dwubramkową zaliczką 3-1 na wyjeździe. Legia pokonała Baćkę Topolę 3-0, więc jest to jak najbardziej rywal w zasięgu Jagiellonii. No i też nie chcę zapeszać, że już są faworytem i tak dalej, ale no są na najlepszej drodze do tego, żeby znaleźć się w kolejnej rundzie. Także zobaczymy, jak potoczy się dalsza faza, ale na razie to Jagiellonia jest zwycięzcą tego meczu, wygrana pewna 3-1 po golach w końcówce, ale jednak tego nikt nie osądza. A Wam dziękuję serdecznie za uwagę i słyszymy się w niedzielę bądź jutro. Trzymajcie się i do zobaczenia.